Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym vlogu, tym razem Saloniki. Tak więc pokażę wam to miasto z mojej perspektywy. Jak znalazłem w ogóle się tutaj w Salonikach, otóż dzisiaj jest sobota, Wielka Sobota, jutro są święta wielkanocne i ranny lot z Modlina i powrót w poniedziałek lany. Tak więc tak się tu znalazłem, wieczorem 3 dni idealnie na święta, więc fajnie Grecję po raz kolejny mogę odwiedzić. Jesteśmy przy Aristotelos Plac, coś takiego, idziemy teraz na jakieś jedzonko. Za nami takie długie, długie, długie deptak, tak? Wokół morza, nie ma tu plaży. Szkoda, bo naprawdę pogoda jest idealna do plażowania i zastanawiam się, gdzie ci wszyscy ludzie spędzają tu czas. Ale nie, ten plac jest genialny, jeszcze raz wam go pokażę. Genialny, naprawdę. No a tutaj jest stocznia. W tle masa statków, no i ten deptak się tak ciągnie po długości. Dobra, nagram się przy jedzeniu. No i pierwsze souvlaki w Grecji, tak więc smacznego i jemy z takim widokiem. Dobra, generalnie parę godzin później dostaliśmy się już na chatę, tak więc pokażę szybki room tour. Tak wygląda łazienka. Fajna. Tutaj jest pokoik. Aneks kuchenny. A to sypialnia. Super, a widok? No to po prostu tylnia część tych bloków. No tutaj to wygląda masakra, ale spoko. Jesteśmy w greckim supermarkecie, tak więc pokażę wam, co tutaj można kupić. W pierwszej kolejności ouzo. Tutaj pobraliśmy małą buteleczkę. Cheetosy Flaming Hot, gdzieś one tutaj są. Są też Doritosy Flaming Hot. Generalnie to tam jest na kaucję butelki są tam daleko. No. I co? Lecimy, kupiłem sobie jakieś winko, idziemy coś zjeść i idziemy na plażę, na ten deptak, a jutro jedziemy na plażę. Mam nadzieję, że nie słychać przy tym gościu, co on coś mówi. A włączę się za chwilę, jeżeli coś ciekawego będzie. Ciekawostkę, tutaj sprzedają takie pakiety już gotowe na tosty. Śmieszne to. Dobra, generalnie to co widzieliście to jest ruch uliczny tutaj. No Grecji jeżdżą jak chcą, ale to nie pierwszy raz jak tu byłem, jest normalka. Teraz lecimy sobie właśnie gdzieś na miasto, pochodzić, znaleźć jakąś knajpę, coś zjeść. I korzystamy z tego, że zaraz słońce zachodzi. Będzie piękny klimacik.
Teraz wam pokażę trochę ulic. A nie Grecja. Co tu dużo mówić, no. Jeden z ładniejszych miejsc. Czy zależy gdzie, ale tak. Na pewno bardzo fajny kraj do odwiedzenia. Tutaj dworzec kolejowy, a przed nami ta stocznia. No i tam dalej ten deptak główny. Dobra, siedzimy sobie tutaj właśnie na tym, no przy stoczni tutaj pokazywałem wam tą miejscówkę. I patrzcie tam, to jest ta słynna wieża w Salonikach. A jutro wybieramy się tam daleko. I tam gdzieś właśnie, tutaj jest ta plaża, na którą będziemy jechać. Gdzie tam prawie półtorej godziny. Ale w sumie spoczko. Dobra. My tutaj enjoyujemy sobie klimacik i potem się nagram. Tutaj taki fajny stateczek płynie. Generalnie to po tym, jak zaszło słońce, trafiliśmy do takiej knajpki. Tutaj pan nam zaproponował takie winko. Iza wzięła sobie halloumi z pitą i z pomidorami. Chyba one są grillowane chyba.
No i tzatziki.
No i tzatziki. A ja wziąłem sobie klasyczny zestaw, który wziąłem ostatnio. Ciekawe, co to jest za sos, ale taki chyba bardziej majonez mi się wydaje. No więc jemy i testujemy. Siemanko, jest jakaś 8 rano. Chłodno jeszcze jest. Taka pogoda, czy jeszcze pochmurnie. Ale nic, zbieram się powoli na plażę. Trzeba się ogarnąć. Nie wiem, za godzinkę, półtorej będziemy jechać. Więc dzisiaj spędzimy cały dzień na plaży, tak więc zapraszam na dzień drugi. Dobra, generalnie wczoraj skończyło się na jedzeniu. Przeszliśmy się jeszcze przez miasto tak delikatnie i szczerze mówiąc to wróciliśmy do domku, bo jakoś było trochę chłodno od tego morza, więc stwierdziliśmy, że dobra, czas wracać. Posiedzieliśmy sobie chwileczkę w domku, telewizorek tutaj, spoko sprawa, aneks kuchenny i w ogóle <laughs> aneks kuchenny, cały ten spocik, kanapa. Fajna miejscowa, naprawdę, fajne mieszkanko. No co, jedyny minus, trzeba wodę włączać takim włącznikiem 30 minut przed tym, jak chcesz się kąpać i się nagrzewa. A to jest jeden minus, jakiś stare budownictwo. Nie wiem, no nic. Trochę trzeba się trząść może. Nie, już dawno nie pamiętam, jak się tak nagrywało. Ile to od ostatniego vloga? Z 2 miesiące. No, tak więc tak. Zbieramy się i widzimy się na mieście albo już na plaży. Zobaczymy.
Siemanko, jesteśmy właśnie w połowie trasy na plażę. Jesteśmy na takich obrzeżach miasta totalnie. Tutaj jest jakieś w ogóle pole. I co? Czekamy na drugi autobus. Jesteśmy praktycznie pod lotniskiem w Salonikach. I jedziemy dalej. Pokażę wam jeszcze z drugiej strony, jak to wszystko wygląda. Tak to się wszystko prezentuje. No tutaj normalnie czapa jakaś. I pole, nie wiem, czy oni tutaj coś hodują w ogóle. Ale fajny to ma taki klimacik. No i rzeźko jest tak bardzo. No i dojechaliśmy. Tak się prezentuje miejscowość. Troszeczkę opuszczona, ale trochę ludzi jest. Fajnie, fajnie. I moja współtowarzyszka podróży mówi, że taki vibe jak na tym lejku, co byliśmy we Włoszech. Tak? <laughs> Generalnie przejechaliśmy tą Agia Triada Beach, ale szczerze mówiąc to no trochę tutaj jest syf i szczerze mówiąc to nad brzegiem jest czyściej. Więc lecimy na razie na ten pomost, który jest tam daleko. A potem zobaczymy, jak wyjdzie słońce, może tam z drugiej strony jest czystsza ta plaża. No, lecimy. Generalnie widoki z tego pomostu prezentują się następująco. No jest okej. Fajne są te knajpy takie. Te stoliki, które są praktycznie nad samym brzegiem. Tutaj w lato musi być super. Mało ludzi, nie taka nietypowa niedzielka. Idziemy dalej, zobaczyć, gdzie tutaj możemy się rozłożyć. Przyszliśmy sobie do knajpki tutaj obok plaży. Takie sardynki na początek wyjechały. Mega pyszne, ale trzeba je trochę dosolić. Właśnie spróbowałem kawałek tej kałamarnicy, ale szczerze mówiąc to nie są moje smaczki. No i tu wleciały souvlaki z porka tym razem, więc jemy sobie. Po jedzonku przyszliśmy sobie na plażę i pogoda wróciła, temperatura też. Tam z nami to wybrzeże. Teraz to robi widoczek, no ale z tyłu, z przodu pokażę na przedniej kamerze. Teraz jak jest słońce, to od razu to robi urok. Ale i tak te góry. To jest dopiero klimacik. I widać całe Saloniki stąd. Idziemy sobie wzdłuż plaży. Na kamerze może będzie to widać. No, tam są Saloniki. Zmierzam wzdłuż plaży, później się gdzieś rozłożymy po drodze. Mega klimacik. Idziemy sobie tą drogą, idziemy. Tutaj knajpy wzdłuż. A tutaj jakiś taki fajny hotelik. Tutaj kolejny. Pięknie.
Siemanko widzowie, trochę mnie nie było. Generalnie po plaży, wróciliśmy do domu, odpoczęliśmy trochę. Teraz pijemy sobie piwka na tym bulwarze. Widać było? No. I tak, generalnie to dzisiaj w zasadzie plan na dziś się skończył. Siedzimy tutaj, będziemy sobie coś potem jeść. I odpoczywamy, jutro mamy dzień trochę gorszy, bo musimy z bagażami latać po mieście. Ale pokażemy wam wtedy takie całe Saloniki. W ogóle podsumowanie tej plaży. Na początku miałem takie opinie, że nie fajnie jest, także trochę brudno i w ogóle, ale jak się od tej miejscowości idzie w stronę Salonik, są piękne, fajne plaże, puste przede wszystkim o tej porze roku. No i pogoda była super, żeśmy sobie plażowali troszeczkę. Nawet się dzisiaj kąpałem, więc super. A co wam mogę? Polecam mimo wszystko. Nie jest to, najlepiej chyba by było wziąć nocleg poza miastem, bo jest jeden autobus z przesiadką, który tam dojedzie tutaj, a w mieście, no to jak to w mieście, zobaczymy co jutro, co to można robić. Na pewno idziemy na tą wieżę, na którą patrzę. No, tak więc do później pewnie nagram jakieś jedzonko. Dobra, dla tych, co mówią, że mało widoków, to jeszcze raz pokazuję tą wieżę. Pięknie to wygląda. No i my byliśmy w ogóle za tą górą, tam za tą wieżą. No tutaj tak wyglądają te bulwary. Się tędy idzie. No, dobra. Jeszcze raz na wieżę. Do później. Pa! Jesteśmy właśnie w knajpie, w tej co ostatnio. To się dzieje taka impreza, że to po prostu masakra. I siedzimy sobie tutaj, te moje panie mają jedzonko. Super miejsce, tak to się nazywa. No. I tutaj było wczoraj, tu będziemy jeść, to jest przepysznie. No i generalnie przyszło nasze zamówienie. Iza dostała nie tak jak chciała. I winko też nie jest takie jak chcieliśmy, ale w sumie spoko. Jakby coś innego. I idę po sól. No, dobra. No i tak więc to tyle. Smacznego. Siemanko, dzień kolejny. Właśnie wyszliśmy sobie z apartamentu. Wymeldowaliśmy się i lecimy sobie zwiedzać miasto. Tak więc dzisiaj prawdziwe Saloniki. Tu i tam. No. Tak więc, no, zapraszam do oglądania kolejnej części vloga. Idziemy sobie właśnie głównym deptakiem. Mgła na morzu. Ale wczoraj też tak było, więc to chyba standardowo. Tak to się wszystko prezentuje. A teraz idziemy do Starbucksa. Kupiliśmy jakieś pamiątki. Ciepło jest, jakieś 18 stopni, trochę chłodno w cieniu, ale na słonku jest super. Dobra, włączę się później, jak będziemy pewnie tam przy wieży.
Jesteśmy właśnie pod wieżą słynną w Salonikach. Tam są te stateczki, może się na nie wybierzemy. Nie obiecuję, ale może. Idziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda tutaj. Generalnie ten deptak jest bardzo spory, bardzo długo tutaj szliśmy. Na tamtym końcu. No, tutaj zaczyna się nasza podróż. Tędy szliśmy. I tak, i co? Lecimy dalej. Starbuń był grany, bo Ice Tea, a Iza wzięła maczę. No, lecimy. No jesteśmy sobie na takiej łódeczce. Będziemy płynąć za pół godziny. I tak wygląda stąd widoczek. Jaki ciekawy statek. Co on robi, że tak tam wypuszcza wodę tak dwukrotnie? Dobra, generalnie wyszliśmy sobie z tej łódeczki. Teraz lecimy na słynne parasolki. Jest taki pomnik tutaj. Idziemy go zobaczyć, a potem jakieś jedzonko. Ogólnie to z tym statkiem było śmiesznie, bo on tak zrobił małe kółeczko i nagle dopłynął i zacumował i takie: o co chodzi? Że to już jest koniec? Nie no, lipa. Już prawie wychodzimy i babeczka nas zatrzymała na wejściu i powiedziała, że nie, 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 on tylko musiał zawrócić, bo zbyt duże fale. No i czekaliśmy chyba kolejne pół godziny, aż się ta grupa kolejna zbierze. No i przepłynęliśmy się tam wokół tego miasta, tego deptaku głównego. To widzieliście na ujęciach. No. Teraz tam zmierzamy do przodu. I tyle. No i generalnie dotarliśmy do tej rzeźby. Gościu, który to stworzył, miał 95 lat, tak więc w dobrym wieku był. No i co, tak ten deptak wygląda tutaj. On się tak ciągnie, ciągnie, to miasto jest ogromne. To jest ten tiki bar, na który chcieliśmy iść, ale niestety rano nie był dostępny, nagle teraz jest. Tak się prezentuje reszta. I nic, zmierzamy pewnie na jakieś jedzonko czy coś. Jesteśmy sobie w knajpie i tutaj Iza zamówiła coś podobnego do paei. To jest makaron, tak? Z krewetkami i z... To czarne to jest?
Owoce morza.
Owocem, no z owocami morza generalnie, ale mega to super wygląda. Tu wjechała jeszcze grillowana feta, fryteczki.
Tak się nazywa knajpa Paki w Salonikach. A ja czekam na swoje souvlaki, bo wziąłem mieszane, to znaczy, że dwa mięsa, <laughs> dwa kawałki z kurczaka i dwa kawałki z wieprzowiny. Co tutaj dużo gadać, po prostu pięknie to wygląda. Ten kurczak to chyba jest jakimś curry w ogóle obsypany. Pitka, fryteczki. Chyba najpiękniej podane jedzenie, jakie tutaj dostałem. Generalnie zjedliśmy sobie tamto jedzonko, było przepyszne, naprawdę. Ta wieprzowina była genialna. Jadłem też krewetkę pierwszy raz w życiu, jak kurczak. Co takiego jeszcze jadłem? Jadłem małżę, małża była spoko. I teraz zbieramy się na lotnisko. Przystanek mamy zaraz tutaj. Jedziemy już na lotnisko. I powiem szczerze, boimy się tego, jak wsiądziemy do komunikacji miejskiej. Dlatego, bo ona jest strasznie przepełniona i te autobusy jeżdżą co... Generalnie nie patrzcie na rozkład Google. Tutaj to nie istnieje. Ogólnie, jak oceniam Saloniki, uważam, że to bardzo fajne miasto. Warto przyjechać na parę dni jak najbardziej. Czy mi się podobało? Bardzo. Czy polecam? Oczywiście, że tak. I co? To będzie chyba na tyle w tym vlogu, tak więc ja kończę. I do zobaczenia w kolejnych vlogach, tak? Zapewne będą gdzieś tam za jakiś czas. Tak więc siemanko!